Siemanko, witam was ponownie w Zagrajmy w Metroid Prime. Yy, Okej, od razu stoper sobie włączam. Słuchajcie, nie wyobrażacie sobie, a pewnie sobie tak nie wyobrażacie, bo yy, ja zazwyczaj yy, pff, nagrywam, jak to już wiadomo, z wyprzedzeniem i w ogóle to tak nagrywałem z wyprzedzeniem, że e, ostatnio w ogóle w Star Wars Republic at War strasznie dużo grałem. A pomijam to, że... Znaczy dużo grałem, dużo nagrywałem. I w ogóle to jest jeszcze taka kwestia, że... E, o, dzień dobry panu. Czy mogę pana zeskanować? Ty już jesteś zeskanowany. E, I oprócz tego, że tylko z tej na gry nagrywałem, to jest jeszcze taka kwestia, że... Mm, o kurna, ty już tu? Ej, ej, ej! Ale chciałem najpierw tak spokojnie zrobić. No i jeszcze wracając do tego Star Wars, to w ogóle ostatni tydzień to tylko dwie godziny nagrywałem, słuchajcie. To jest strasznie mało w porównaniu do innych tygodni. Więc... Kurna, odsuń się ode mnie, zboczeńcu. Jestem kobietą. Znaczy gram kobietą. No. Więc ta, trochę jestem, że tak powiem, nieprzyzwyczajony, a poza tym, szczerze powiedziawszy... Nie wiem, czy tutaj coś mogę zrobić? Co to w ogóle jest? Aha, czyli coś związanego z działem, czyli gdybym to chyba zeskanował, to prawdopodobnie działo byłoby dezaktywowane. Prawdopodobnie, może coś źle mówię. I jeszcze wracając w ogóle, to strasznie dużo zacząłem znowu grać w zręcznościówki. To znaczy zacząłem grać w Castlevania mm, Symphony of the Night. No ale to jest yy, na emulatorze PlayStation jeden na, na P S P, czyli na, na P S P grałem yy, w gry na PlayStation jeden. <laughs> Takie trochę pogmatwane, no ale jakoś powiem szczerze, że przyjemniej mi się grało. W ogóle to tak muszę państwa zeskanować, bo wy jesteście inni. Space Pirate Sentinels, a czyli jakiś ciekawszy rodzaj, teoretycznie, bo dla mnie nie jest ciekawy. W ogóle osłonki sobie zrobili.
Mógłbym nawet rakietami coś, co nieco się pobawić, ale jak wiadomo, ja jestem strasznie oszczędny, ale możemy... Oj, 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 oj. Oj. Co to było? Jakieś ścinki. Nie chcemy ścinek, zwłaszcza że to jest emulator. Nie chciałbym czegoś takiego. No i właśnie, Doors Unlocked. Ten taki robocik właśnie nam... Oj, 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 coś mnie namierza. Dzień dobry. Ten właśnie taki robocik yy, pełni funkcję też takiej, yy, takiego blokera, że tak powiem. Zaraz. Yy, tu są w ogóle dwie rzeczy. Chcę najpierw zobaczyć, co tu jest. A, tu jest mapa, okej. To jeszcze tu sobie... Oczywiście muszę zeskanować, bo tak by było za mało. I powiem szczerze, że ostatnio strasznie, ale to strasznie ciupę na P S P. Właśnie ze względu na Castlevania, ale też strasznie też dużo gier tam powgrywałem. Mam kartę ośmiogigową i... Pff, powiem wam szczerze, o, tu coś odblokowałem. Ale to tam później będziemy. Na razie musimy iść tutaj. Do takiego czegoś. W ogóle to jesteśmy w bazie piratów. Nie powiedziałem tego od razu, ale powinienem. E, po, od w ogóle... Nie wiem, czy to zeskanowałem, czy sam nawet nie wiem, bo tak długo nie grałem. E, od ka-, tych, e, Resident Evil dwa i trzy, bo nigdy nie grałem w dwójkę i trójkę, więc, e, na P S P będzie <laughs> to dość ciekawe zjawisko. E, co tam jeszcze mam? Metal Gear Solid dwa. Powiem tak, grałem tylko w dwójkę na PlayStation dwa i za gówniarza i powiem szczerze, że strasznie zraziłem się do tej gry, to znaczy do tej serii i teraz ostatnio wyszła część piąta i tak sobie myślę, kurde, może wtedy jak byłem mały to ta gra była za trudna dla mnie, może teraz będzie zupełnie inaczej, wiecie, czasami e, z upływem lat gusta się zmieniają, bądź, no nie wiem, jakby to powiedzieć, urozmaicenie. A w ogóle to też tak, dlaczego by nie spróbować, tak? Dlaczego nie spróbować zagrać coś innego? E, jakie tam jeszcze gry mam? O, poważnie? Przynajmniej zobaczycie w akcji nową broń. I w sumie dziwię się, że wcześniej nie wziąłem, bo mogę sparaliżować przeciwnika. Nie wiem, czy gdzieś tu jeszcze ktoś jest.
Skaner wykrywa ich u góry. Ten taki ala obcy, że tak powiem, bo tak trochę przypomina. E, jeszcze Dino Crisis ściągnąłem jedynkę i dwójkę. No, ściągnąłem, tak, muszę się przyznać. O, Sturmie! Piracie! No tak, no sorry. <laughs> Szczerze powiedziawszy, kto teraz w ogóle ma oryginalne gry? Chyba że jakiś koneser w ogóle z gier mm, PlayStation jeden. No ale nie wiem, może się mylę, może się mylę. A w ogóle to kiedyś chyba mówiłem, że ja to chyba nie miałem nigdy ani jednej oryginalnej gry yy, na P S P, więc to w ogóle jest jakieś zjawisko straszne. Dobra, trzeba tak, jeszcze sobie obczajkę robię. Tu mamy windę, którą zaraz sobie wejdziemy. Yy, I oprócz tego jeszcze mam tam emulator do N E S-a, do Super N E S-a i... znaczy Pegasusa, do Super Pegasusa i do Game Boy Advance. Pewnie część z was... Ojejku! Część z was będzie się zastanawiać, a po cóż mi tyle gier nagle? No tak magazynuję w pewnej sprawie. O, tu mogę zeskanować jakimś cudem, ale jednocześnie nie mogę. Czy to jest nade mną? Ta, więc dlatego nie mogę. Dzień dobry. Dzień dobry! Jakoś tak powiedziałem z angielskim akcentem, nie wiem czemu. Ale nie szkodzi powitać. W ogóle to ja go za jednym razem rozwaliłem. Prawdopodobnie tutaj była beczułka jakaś wybuchająca. Miałem mówić eksplozywna. Pff, eksplozywna Sturmie. Cóż to za słownictwo. Ale tylko jakieś ciekawsze takie produkcje, jeśli mam być z wami szczery. Znaczy te wszystkie na Game Boy Advance, na N E S-a i tak dalej. Dobra. I jeszcze taka ciekawostka w ogóle, bo ja dużo, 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 dużo wcześniej ściągnąłem sobie w ogóle emulator do Super Pegasusa. Yy, I powiem szczerze, że znalazłem w internecie, już nawet wam nie powiem yy, gdzie, bo to było tak dawno, jakaś super paczka w ogóle z grami yy, do Super Pegasusa. Pff, paczka zawierała, nie przesadzając, z sto pięćdziesiąt gier. sto pięćdziesiąt gier na pewno miała, ale wydaje mi się, że z dwieście chyba miała. Znaczy, teraz ostatnio jak zacząłem bardziej podchodzić poważnie znowu do P S P, bo no długo w niego nie grałem, tak? Nie wiem, czy to mogę rozwalić. Ty, a oczywiście. I w ogóle to gdzieś tutaj.
O. Of column appears weak. Właśnie. Coordinate, ta. I tu chyba będę potrzebował Charge Beam, to znaczy super... Zresztą nie będę spoilerował, a już wiadomo, o co chodzi. Niektórzy wiedzą. I oprócz tego, że tam była paczka, powiedzmy, z kosmiczną ilością gier, to oprócz tego jeszcze zawierała ym, z dwadzieścia gier w języku polskim. Między innymi Chrono Trigger, którego też pewnie kiedyś tam zagram, którego nigdy nie grałem. Wow, wstyd Sturmie. No ale pff, je, powiem wam szczerze, że jakoś... E, jeżeli mam być z wami szczery... Ojku, tu jest jeszcze jedna. Jakoś ominęła mnie faza na w ogóle Super Nesy. To znaczy Nesa przez chwilę miałem, jak chodziłem do przedszkola. To tam grałem w Mario, w strzelanie do kaczek i w... Co to było? W czołgi tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, tak? To się tak nazywało. O, dzień dobry panu. Dlaczego pan mnie tak zaskoczył? Mamy dość fajną arenę, taką dużą. Jeszcze coś wam za chwilę pokażę. Tylko muszę ich najpierw wszystkich porozwalać. W ogóle to taki fajny, ciekawy soundtrack tutaj leci. Jeden z moich ulubionych, jeżeli mam być z wami szczery, a zawsze jestem. Tak, zawsze się asymiluję z moimi widzami. Pamiętam jeszcze ym, w ogóle jakieś gry z N E S-a, ym, piłkarzyki, pamiętam, że z bratem grałem. Ym, w coś takiego, coś w ogóle piłkarzyki, nie pamiętam nawet, jak gra się nazywała, nie wiem, pff, chyba Pro Evolution Soccer nie. Yy, oprócz tego pamiętam jeszcze taką grę jakąś strasznie zarąbistą, ale nie pamiętam w ogóle nazwy. Biegało się jakimiś ninja po arenach. Pamiętam, że chyba tylko do trzeciego poziomu doszedłem. W ogóle to takie... Na pewno nie Ninja Gaiden to był, bo patrzyłem i to na pewno nie jest on, to jest jakaś raczej mało znana gra, w której grał się ninją. Więc ta, może jak będę miał ochotę, to kiedyś to sprawdzę. O, proszę bardzo, pięćdziesiąt procent bazy danych zostało, że tak powiem, baz danych zostało pobranych. O, czyli widzicie, jednak się opłaca łazić. Tutaj w ogóle mamy yy, holograf, holograficzny projektor. No, czyli te hologramy takie astrologiczne. W ogóle to ja to mogę zeskanować? O, tak. Jeszcze tam mogę.
Proszę bardzo, jaki zasięg. W ogóle to jeszcze tu coś jest. Ale to chyba teraz nie jest zaktywowane, chociaż mogę się mylić. Sprawdzę to. Nie. Jeszcze jest dezaktywowane, bo gdyby było aktywne, to po prostu dostałbym magnes w to miejsce. Więc tak, jeżeli ktoś by powiedział albo podsycił przynajmniej jakieś tytuły na Pegasusa typu Ninja, jeszcze by się okazało, że to byłaby ta gra, to wow, po prostu byłbym wam tak wdzięczny. W ogóle to jakieś silniki się włączyły. Fajna też ta jest piosenka taka zagadkowa, ale znając poprzednie poziomy, są one czasowe. Oj, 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 ledwo brakowało. Ale tutaj nie mamy nic czasowego. Więc ta... Jakimś cudem Super Pegasus jednak mnie ominął. Powiem szczerze, że nie wiem, co było tego powodem. Eee, w ogóle to ja nie wiem, w jakich czasach był Super Pegasus. To znaczy, nie chcę się zbłaźnić i dlatego mówię, że nie wiem, bo pff, podejrzewam, że za czasów, kiedy chodziłem do podstawówki, a wtedy ileż to było lat, o Jezus, z dziesięć t- lat temu. W ogóle to gdzie ja teraz mam iść, bo się rozgaduję. Więc, to znaczy, to jest taki, jakbym miał powiedzieć, w ogóle to teraz właśnie, mogę iść na dół chyba. Tak? O właśnie. Bo właśnie od, no może nie od takiej typowo podstawówki klasa jeden trzy, ale em, ja wiem, no może już w trzeciej klasie, na pewno w czwartej, zaczęła się u mnie faza na gry typu konsole przenośne i zaczęło się od Game Boy Advance, potem miałem Game Boy Advance S P, to był taki trochę podobny do Nintendo D S, tylko że miał możliwość w ogóle ustawiania jasności ekranu, więc ta konsola była co nieco lepsza. Poza tym, wiecie, no jeżeli ma się coś nowego, to też nie jest się... Oj, tu nie doskoczę. Jeżeli ma się coś nowego, to nie jest się też pewnym, czy to się będzie podobało, tak? Pamiętam też, że miałem dużo problemów z ładowarką do Game Boy Advance, bo no po prostu... Tu zeskanujemy sobie planety. No bo nigdy nic nie wiadomo, tak? No ale jednak spodobały mi się... E, spodobały mi się konsole przenośne. Do tego stopnia, że... No właśnie, Game Boy, Game Boy Advance S P... Znaczy nie, Game Boya zwykłego nie miałem. Game Boy Advance, Game Boy Advance S P... Eee, potem już było Nintendo, ale to takie zwykłe Nintendo. Eee, Zwykłe Nintendo, które... Yy, zaraz, to też mogę? Nie, dobra. Znaczy, mogę zeskanować, ale już jest zeskanowane. Zwykłe Nintendo, które miało e, nieregularną obudowę, bo później miałem jeszcze P S P. E, dlac-, no i sprzedałem Nintendo D S, ale dlaczego sprzedałem? Właściwie nie chciałem sprzedawać, bo Nintendo D S bardzo mi się podobało. Tylko po prostu brat mi je zniszczył. To znaczy, wiecie, konsola ma klapkę i brat jakimś cudem w-, położył w ogóle pod kołdrę czy coś, pod pierzynkę, no i no wiadomo, my byliśmy jeszcze młodzi, znaczy dalej jesteśmy młodzi, ale dawniej byliśmy gówniarzami. No i wyszło tak, że brat zapomniał i jakimś cudem sobie siadł i nagle klik, coś pękło, okazało się, że Nintendo było pod pierzynką, a brat sobie siadł na pierzynkę i wtedy brat ucieczka do wujka. Czy da się coś z tym zrobić? Oczywiście się nie dało. No i ja wkurzony. No i tak się skończyło z Nintendo. Potem miałem P S P, aczkolwiek nie miałem zbyt, yy, ciekawych możliwości, jeżeli chodzi o gry przenośne, bo miałem dość starego softa, chyba trzy przecinek trzy. Więc ta za wiele to nie miałem do wyboru. Pamiętam, że G T A w ogóle nie chciało mi się już odpalić na, yy, tym P S P. Nie pamiętam tych stworków w tym tunelu. Ja zapierona, poważnie. Yy, no i potem przez to, przez to, że właśnie nie za bardzo działało, yy, znaczy nie za bardzo działało dużo gier, to zaczął się taki czas, że znowu miałem ochotę na Nintendo. Niby miałem dalej P S P, które strasznie dużo za nie wydałem, za przerobione P S P i to w ogóle nie wiem czy ro-, y, nie wiem, parę miesięcy po premierze to P S P było. Pamiętam, że wydałem za nie chyba tysiaka. Więc ta, trochę kosztowało. Nie wiem, czy to się da rozwalić. Nie chcę specjalnie wychodzić od razu. Tu zaraz będzie walka. Zaspoileruję wam. Oho. Oj, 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 już się wkurzyliście. I potem, yy, znaczy głównie z tego względu chciałem Nintendo, bo mam jeszcze w ogóle od początku, y, kolekcjonowania, y, konsol przenośnych, to znaczy konsol przenośnych. Mam jeszcze w ogóle Nintendo, znaczy nie Nintendo, Game Boy Advance S P zniszczone. Znaczy monitor coś tam się wylał i w ogóle... No ale dalej je mam, tak? Kurna. W ogóle to ja was mogę chyba zeskanować. Nie, wy jesteście ci sami, co byli tam, że tak powiem w cudzysłowie, w krainie Zielonej. W ogóle to trzeba uważać też na nich, bo oni jak zos-, dostaną już, że tak powiem, śmierć w cudzysłowiu, to lecą do nas jak kamikadze. Jeszcze ktoś tu leci. Albo nie. Nie, leci, dobra. Słyszałem was. Bo mam jeszcze dyskietki oryginalne do Nintendo, e, do Game Boy Advance. I z tego względu też mi zależało, żeby, wiecie, no przypomnieć sobie, jak to się grało. I później zaczęło się coś takiego, że znalazłem programator do Nintendo D S i do... Mm, w ogóle to zanim jeszcze znalazłem programator, to kupiłem oryginalny ge-, y, ten, y, Advance Wars Dual Strike, jedną z moich ulubionych strategii. Y, I oprócz tego... Czemu się to nie rozwala? Y, lol? Widzieliście to? Żadnego wybuchu. I w ogóle to tak jakoś trzy sekundy po wydarzeniu. E, Ice covering is open, can miss extra hits. O właśnie. Jest ten problem. Bo widzicie, tam mam coś zniszczyć. Problem jest w tym... W ogóle, czy ja mogę... Kurde, nie da się. W ogóle problem jest w tym, bo ja w ogóle nie pamiętam, żeby tutaj można było to rozmrozić. Za cholerę tego nie pamiętam. Pamiętam, że od razu można było to wysadzić. Bo chodzi o to, że o właśnie, a tak by się dało jakoś tutaj? No nie bardzo. Chodzi mi o to, żeby rozwalić tam taki zbiornik paliwowy. Jeżeli ja go rozwalę... W ogóle to słyszycie dźwięk? Jak wsłuchacie się tak, to oznacza, że coś tutaj jest. I coś mam na myśli artefakt Chozo. E, ta, no i pierwszą oryginalną <laughs> grą, bo wtedy to P S P, znaczy Nintendo D S miałem z tym programatorem, ale byłem nubkiem, jeżeli chodzi o takie przerabianie. W ogóle to ja chciałbym strasznie za wszelką cenę sobie tutaj stanąć, ale chyba gra mi nie pozwoli. Więc dobra, olejemy sprawę. Jeszcze sobie tutaj przejdę. Chcę zobaczyć, czy tutaj coś jest. Ale chyba nic. W ogóle można sobie popatrzeć. W ogóle jak tutaj jestem, to przypomina mi się starą z Battlefront jeden. Rinvar planeta. Dość podobna. Takie, też takie wyniszczone miasto w lodzie. W ogóle to my mamy tu iść, a ja się rozgaduję. No i słuchajcie, tak bardzo tęskniłem za Castlevanią Dawn of Sorrow, bo to była druga gra oryginalna. W ogóle to czemu ja nie mogę tu wrócić? Co jest grane?
Ej, gro! Aha, tutaj, no przecież. A jestem taki ślepy. Słuchajcie, tak bardzo tęskniłem za tą grą, że zebrałem wszystkie dusze, jakie były możliwe w grze do zdobycia. Yy, zebrałem wszystkie bronie, jakie były możliwe do zdobycia i pomijam te takie bronie sekretne nawet. Yy, słuchajcie, nawet yy, poulepszyłem wszystkie bronie, bo w Castlevania Dawn of Sorrow jest coś takiego, że yy, ulepszamy broń, płacąc duszę. I słuchajcie, mimo że płaciłem jakieś super rzadkie dusze, żeby ulepszyć daną broń, to i tak później te dusze dalej zbierałem. Po prostu wszystko miałem, wszystko, dosłownie wszystko w tej grze. I nawet chyba nie usuwałem jeszcze save'a z tej gry. E, w ogóle to nawet nie resetowałem save'ów z Advance Wars Dual Strike, ale to tam w ogóle czas to jest liczony chyba w pięćdziesięciu minutach już. Czas gry. Ojejku! Ale nie chciałem cię obudzić. To jest Metroid! Czyli tak nazwa gry. W ogóle to tak mało jakoś... Mało tak jakoś, że tak powiem, emocjonalnie to wyraziłem. Ale tak wyszło. Dobra. Czy wy tu zaraz mnie chcecie zaatakować? Ty, a nawet mi nie pozwolicie zeskanować. Tak jesteście wredne chamy. No i wracając, jak już miałem te oryginalne dwie gry, jak już jak byłem takim nubkiem, to zaczął się czas, gdy odkryłem coś takiego jak Supercard. I oprócz tego jeszcze była, e, jeszcze był programator R cztery. No i to był dobry sposób, e, że tak powiem, z tymi romami. Znaczy, <laughs> się, nie, nieogarnięci będą kojarzyć rom w sensie, że ja cyganów mam na myśli. Nie, romy, czyli te takie e, pliki gry, że tak powiem, które można wykorzystać. Nie wiem w ogóle, czemu mi teraz pada od Xboxa Amiga, to jakby zasilanie czy co? Nie wiem. Teraz w ogóle już spokój. W ogóle ja nie chcę skakiwać na sam dół, bo tak to się rzucą wszyscy na mnie. Tylko tak po trochu chcę ich yy, poatakować. W ogóle tu jest jakaś forma organiczna, której nie mogę zeskanować. Dlaczego nie mogę jej zeskanować? Gro. Oj, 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 dźwięki. Uuu, dźwięki. Muszę was pozabijać. Bo mnie dźwięki zaczynają dopadać. I to mnie strasznie denerwuje, powiem wam szczerze.
Mógłbym też wypuścić tego Metroida za pomocą rakiety, ale nie chcę. No i wtedy, jak już, powiem szczerze, minęła faza na Nintendo D S, to znowu wróciła faza na P S P, jak już się zaczęło chodzić do technikum. Tam pewna osoba, jeszcze nie będę mówił kto, po prostu jeden z klasy, kumpel. Właściwie to kilku miało Ninte-, co ja mówię, P S P. Okazało się, że ja jestem jedyny, który ma Nintendo. Jak, jak zwykle ja byłem jedynym, który, dla którego grafika nie jest najważniejsza. I właśnie tam zaczęło się coś takiego, że strasznie spodobała mi się gra Monster Hunter. Problem polegał na tym, <laughs> że ja miałem starego softa, tak ja wam wcześniej mówiłem. Eee, tu jeszcze coś się ukryło, żeby nie mógł tego zeskanować. W ogóle to alarm działa. Eee, czy ja to wszystko zrobiłem? Chyba tak. Alarm mnie strasznie denerwuje. W ogóle to ciebie chyba mogę zeskanować. E, no i tej osobie poprosiłem ją właściwie, żeby mi... Znaczy to też taki problem był, że ja w ogóle miałem baterię już wylaną, to znaczy... Mm, znaczy problem z czym polegał, że trochę mnie zniechęciło P S P. Słuchajcie, jakoś mi bateria w ogóle eksplodowała. Co przez to na myśli? Słuchajcie, jakoś mi ją wybrzuszyło i do tego stopnia, że obudowa, która pełni funkcję, no żeby bateria jednak nie wyleciała, tak? Ona po prostu pękła, to znaczy częściowo pękła, bo ona się jeszcze jakoś trzyma tego P S P i do tej pory jeszcze nie kupiłem nowej obudowy, no bo po co? Dobra, ojejku, dźwięki, jak ja was nienawidzę. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Tutaj musimy w ogóle poskanować, żeby taką blokadę na dole yy, odblokować, tak, blokadę odblokować. W ogóle ten, będę tak schodził powoli. Jejku, słuchajcie, muszę chyba zrobić save state'a, bo nie wytrzymam z tymi dźwiękami. Dobra, jestem znowu. Nie wiem, czy to będzie działało, ale przynajmniej próbowałem, tak, żeby dźwięki nie były takie do dupy. Znaczy dźwięki do dupy. Coś mi strasznie trzeszczy teraz w słuchawkach przez ten emulator i to jest właśnie ten problem. Widzicie, tam już działo się czai na mnie. Ono jest jeszcze neutralne, to znaczy... O, już się obudziło, tak?
E, I przez to, że właśnie P S P wybrzusz, znaczy ta bateria w, P, w P S P się wybrzuszyła, tak jakoś zniechęciło mnie to. No bo je-, był te, teraz taki czas, że, to znaczy ktoś powie, no przecież w Sturmie mogłeś kupić baterię, no ale jakoś mi się nie chciało. Z tego względu też, że no właśnie, niewiele gier mi działało, no i tu jest też taki przykład najlepszy z tego, że, e, Killzone Liberation przeszedłem chyba z siedem razy. <laughs> Jeszcze działało Loco Roco, więc sobie przeszedłem, fajnie. E, co ja tam przeszedłem? No już chyba tyle z takich ciekawszych gier, jeżeli mam być szczery. E, no i pograło się właśnie w... Znaczy pograło się. No i wtedy jak się zgadałem z tym kumplem... A, musiało zaboleć. Jak zgadałem się z tym kumplem, żeby mi zaktualizował P S P, no bo on tam mówił, że, że nie chce za bardzo, no bo wiadomo, nie chce mi, e, że tak powiem, brika z niej zrobić, czyli tej takiej cegiełki, która już by była beznadziejna, że tak powiem. Znaczy P S P by było beznadziejne, bo by cegła z niej była. E, no to ja mu tam mówię, jakie mam P S P i w ogóle. No i spoko, spoko, miał mi zaktualizować, no i czekam chyba z półtorej